Witaj w sercu Costa Blanca. Mam dziś przyjemność zaprezentować Ci wyjątkowy kompleks mieszkalny na tym wybrzeżu. Zostań ze mną do końca, aby odkryć jedno z najbardziej prestiżowych miejsc w Finestrat. Do wyboru są różne opcje mieszkalne. Dostępne są dwupoziomowe dupleksy z własnymi ogródkami, przestronne apartamenty oraz luksusowe penthouse'y z tarasami słonecznymi. Zacznijmy od apartamentów, które zostały zaprojektowane z myślą o Twojej wygodzie i komforcie. Każdy apartament oferuje nie tylko niezwykłą przestrzeń, ale i widoki, które zapierają dech w piersiach. Spójrz tylko na tą przepiękną panoramę, którą możesz podziwiać każdego dnia. Zarówno salon z kuchnią, sypialnie oraz łazienki zostaną starannie wykończone i wyposażone, a zastosowane materiały będą wysokiej jakości. Bez znaczenia, który rodzaj mieszkania wybierzesz, kuchnia zostanie wyposażona w górną i dolną zabudowę, a w cenie otrzymasz także kompletny zestaw sprzętów AGD marki Bosch. Każda łazienka zostanie wyposażona w ogrzewanie podłogowe. Ciepła woda użytkowa będzie dostarczana za pomocą systemu aerotermalnego pompy ciepła. W cenie otrzymasz także centralną klimatyzację. Na wczesnym etapie zakupu nieruchomości istnieje możliwość wyboru kolorystyki wykończenia. Jeśli szukasz więcej przestrzeni, dwupoziomowe dupleksy z ogródkiem są odpowiedzią na Twoje preferencje. Tutaj każdy znajdzie coś dla siebie, czy to w elegancko urządzonych wnętrzach, czy w zaciszu własnego ogródka. A teraz czas na najlepsze widoki, którymi możesz cieszyć się z penthouse'ów. Każdy z nich posiadać będzie taras słoneczny, który stanowi idealne miejsce na przyjęcia czy rodzinne obiady na świeżym powietrzu. Penthouse'y w tym kompleksie to synonim luksusu i nowoczesności, a każdy element został zaprojektowany z myślą o zapewnieniu maksymalnego komfortu. Nieważne, czy wybierzesz apartament, dupleks czy penthouse, deweloper zapewni Ci przestronne miejsce parkingowe oraz komórkę lokatorską. Wybierając ten kompleks mieszkalny, otrzymujesz także pełen wachlarz udogodnień. Basen Infinity, basen wewnętrzny z podgrzewaną wodą, saunę, siłownię, jacuzzi, a także boisko wielofunkcyjne i korty do padla. Na osiedlu znajdziesz także coworking, social club i plac zabaw dla dzieci. Z kolei park zlokalizowany przy osiedlu będzie dostępny wyłącznie dla mieszkańców. Oprócz luksusowego stylu życia, który oferuje ten kompleks mieszkalny, ważne są także atrakcje w Finestrat i w Benidorm. A teraz pokażę Ci, dlaczego to miejsce jest tak wyjątkowe. Finestrat to urokliwa miejscowość z malowniczymi uliczkami, które zapraszają do spacerów. Możesz tutaj znaleźć także sklepy, kawiarnie oraz restauracje serwujące lokalne przysmaki. Z kolei Benidorm to tętniące życiem miasto, znane z szerokich plaż, promenady i licznych atrakcji turystycznych.
Tutaj każdy znajdzie coś dla siebie, od parków rozrywki i parków wodnych po nocne kluby i koncerty na żywo. Plaże w Benidorm są najczystsze i najlepiej utrzymane na Costa Blanca. Są idealnym miejscem do uprawiania sportów wodnych, pływania i kąpieli słonecznych. Finestrat i Benidorm to połączenie tradycji i nowoczesności, oferując dostęp do szerokiego spektrum kulturalnego i rozrywkowego przez cały rok. Jeśli zainteresował Cię ten kompleks mieszkalny lub poszukujesz innej nieruchomości, skontaktuj się ze mną lub odwiedź costaagent.com. Do zobaczenia w Hiszpanii!